Na dzisiejszy odcinek przygotowałem się, myślę, bardzo dobrze. Zobaczcie, mamy tutaj dwie wersje jeden osiem osiem i jak wiecie, jak administracja sprawdza, to przeważnie sprawdza w ten sposób, że um, próbują skasować jakiś folder. Jeżeli macie odpalonego Minecrafta, no to nie da się go skasować, natomiast jeżeli wyłączycie go, no to już będzie można, no będzie się dało skasować ten folder. I teraz ja przygotowałem tutaj takiego małego baita, ponieważ to jest legitna wersja jeden osiem osiem, której będę używał. Oczywiście ona nie ma w sobie żadnych cheatów, a tu jest wersja, która jest podrobiona i tutaj piszę tylko, że jest to standardowa wersja Minecrafta jeden osiem osiem. Oczywiście to jest scam. Tutaj jest jeszcze prosty skrypt, który nic kompletnie nie robi, ale jest. I dzięki temu, jeżeli ja sobie ten skrypt odpalę, oczywiście tutaj widok będzie jeszcze zmieniony, to jeżeli administrator mm, sobie to kliknie, no to będzie, yy, będzie mógł ten, a <clears throat> będzie mógł oczywiście zobaczyć te ukryte foldery. Yy, no tutaj jest tylko ten plik, jeżeli są ukryte oczywiście, ale zobaczcie, gdy będę próbował go skasować, wyskoczy nam informacja, że nie można ukończyć akcji, ponieważ jest otwarty po prostu w innym programie, nie? Czyli tak jakbyśmy mieli tu Minecrafta odpalonego, więc nie będzie się dało tego oczywiście skasować, dopóki nie włączę tego skryptu. No tu jest, tu, tu nic nie ma, tu jest tylko jakiś taki folder, tu jest pe- pewna piosenka, możecie sobie odtworzyć, jeżeli będziecie chcieli. I proszę was, żebyście zostawili łapkę, bo troszeczkę się do tego przygotowywałem i no chciałbym, żeby ten film też miał dużo łapek, więc no cóż, myślę, że wszystko przygotowane. Jeszcze sobie tutaj zobaczę, czy jakichś pobranych tam nie mam, żeby wszystko, no tutaj jest Cheat Engine skrót na przykład. Ale jak wpiszecie cheat, to będzie tylko Cheat Engine i tego już nie będzie, jeżeli to usuniemy, więc odpalamy Minecrafta i spróbujemy zbejtować jakiegoś administratora. Gdzie ja to klikam? Tutaj to jest ok. I to sobie ukryjemy. No i teraz tak. Dobra, jesteśmy już na serwerze, jeszcze sobie tylko kontrolsy zmienię. I jeżeli ten gościu weźmie mnie na sprawdzenie, ja postaram się mówić w ogóle przez nos, jak coś. Więc don't hate me. A, jeszcze ta myszka tak strasznie działa. Dobra. I teraz tak, co mogę zrobić, żeby sprawdził mnie admin, ale żeby nie dostać instabana? Ostatnio używałem speedhacka, no ale to jest jednak, no wiecie, łatwo to zobaczyć po prostu. Więc tak się zastanawiam, żeby szybciej kopać na spawnie i może w ten sposób zostałbym sprawdzony. O, tutaj jest nawet stołniarka, więc weźmiemy sobie jakiegoś kita. Okej, niech będzie taki. Weźmiemy tutaj sobie, poklikamy coś, jakieś randomowe przyciski weźmiemy.
No i weźmiemy sobie taki jeden cztery na przykład. To powinno nam przyspieszyć. W ogóle strasznie mi myszka jakoś tu dziwnie chodzi. No to jest wydajność pięć, więc tutaj można tak chyba szybko kopać. O, dobra, w miarę, w miarę szybko poszło. Ech, dobra, to teraz tak, to musimy wyłączyć.
Przyznajesz się do używania cheatów?
Nie.
Dobra, napisz mi na helpopie aktualną godzinę. Masz AnyDeska?
Nie.
Dobrze, to, to masz dwie minuty na pobranie AnyDeska. Otwórz mi, otwórz mi wszystko oprócz pierwszej opcji zaakceptuj. A co to jest?
To nic, admin.
Co to było? Nie no, pokaż mi, co to było.
No nic.
Nie no, chcę zobaczyć.
Otwórz mi to, pokaż mi to. I co to robi?
Nie wiem.
Nie, czekaj, czekaj, nie ruszę niczym. No to wszystko, jesteś czysty.
Dobra, dzięki. Jak widzicie, na Dragonie można sobie czasami pocheatować, tak żeby nikt tego nie wykrył. Nie jest to jakieś trudne. E, <laughs> natomiast nie wiem, czy mi drugi raz sprawdzą to samo konto. W sumie no, ciężko mi to sprawdzić, bo mam wszystko pozmieniane, tak żeby oni oczywiście o tym nie wiedzieli. <laughs> Ale szkoda, że on nie wbił w ogóle w te inne. Czekajcie. Procent up, data, procent. Widzę, że już się nauczyli, że trzeba odkrywać ukryte pliki, więc nie ma sensu ich ukrywać, bo to i tak nic nie da. Chyba żebyśmy trafili na jakiegoś tam pomocnika, no to ewentualnie mogłoby dać. Wyłączymy ten skrypt, bo on nie wiedział do końca, co ten skrypt robi. Może myślał, że to są jakieś cheaty, więc zostawimy sobie to normalnie, ale coś bym tu zmienił. Coś bym tu zmienił ogólnie. Mm, I możemy z powrotem wrócić do kopania na pseudonukerze.
Aha. Konsola mnie jeszcze zbanowała. Yy, akurat byłem sprawdzany. Mam pomysł.
Kasa od tamtej pory?
Nie, nie włączyłem.
Na pewno?
Tak.
Jeżeli oszukujesz administratora, możesz otrzymać bana do końca edycji.
No dobra, ale ja nic nie robiłem.
No to git.
Nawet mnie już raz sprawdzaliście.
No to jakim cudem? No to dobra, no to ja deska to cię sprawdzę.
Dobra.
To jest tylko ostrzeżenie, żebyś potem nie miał żalu.
Odtwarz mi wszystko oprócz klawiatury i myszki. A używasz jakichś programów typu Time Travel albo coś?
Nie, nie.
No to timera cię zgłaszało, czyli... No ty ping masz wysoki z tego co widziałem.
No. A to może być przez to?
No... Szczerze, no timer, czy no duży ping, no... Jeżeli nie używasz żadnych zewnętrznych programów, które podnosi ping, no to... No wątpię, żeby to było spowodowane pingiem. Szczerze nie wiem. Ciężko mi to ocenić. To jeszcze raz cię sprawdzę, że tak... No dobra, jesteś czysty.
A to odpanujecie?
Tak, dam ci bana.
Dzięki.
Sprawdź, czy możesz wejść.
Dzięki, admin. Jesteś najlepszy.
To wszystko?
Tak, tak, dzięki.
Cześć.
Eee, <laughs> nie spodziewałem się tego, że dostanę unbana z cheatów. Eee, fajnie w sumie. <laughs> Kurczę, to jest dobry, dobry content chyba, tak mi się wydaje. Także słuchajcie, musicie zostawić dużo łapek w górę i kolejne trollowanie będzie administratorów. Eee, no mam nadzieję, że wam taki content odpowiada i że zostawicie łapkę. Zobaczymy, co jeszcze uda się zrobić. Ja niczym Rudy Steve żegnam się z wami i dziękuję oczywiście za oglądanie tego materiału. Także pozdrawiam cieplutko i siema. <laughs> X D.